KEBABOWA bitwa w Łomży. To pierwsze zestawienie dwóch kebabów z Łomży, w którym wyłonimy lepszego, a zaczynamy od Alem kontra Smak Kebab. Oba lokale cieszą się sporym zainteresowaniem, a ich oceny to 4,0 i 4,1 gwiazdki. Tu i tu zamówiliśmy małą tortillę z wołowiną i sosem mieszanym. Cena w Alemie to 16, a w Smaku 18 zł i tutaj pierwszy punkt dla Alema. Tak prezentują się oba kebaby, które wizualnie się różnią, ale ich waga jest niemal identyczna, dlatego przyznajemy remis. Kroimy i oceniamy. W Alemie widać różnorodność warzyw. Jest kapusta, a z nią papryka, pomidor, ogórek i cebula. W kebabie ze Smaka widzimy tylko surówkę z kapusty i marchewki. W obu kebabach mamy kulę mocy. W Alemie czuć, że jest ona mocno przyprawiona, co trochę maskuje jakość mięsa. W Smak Kebab jest ona bardziej słona i bez wyrazu. I na koniec sosy. Jak dla mnie w Smak Kebab było go za dużo i był zbyt płynny, ale plus za pastę czosnkową na wierzchu. Sosów z Alema było akurat, a ich smak był wyrazisty, a całość bardziej pikantna. W tej bitwie dla mnie wygrywa Alem.